Jedziemy właśnie do Wilhelmowa. Jest to gmina Błędów w okolicy Grójca po śliwkę Najbolia. Także tak jak wam, tak jak wam mówiliśmy, robimy już kolejny krok, czyli zbieramy naszą śliwkę. Zobaczcie, jakie to są tereny. Tereny bardzo mocno rolnicze. Przepiękna pogoda jest dzisiaj, także w wspaniałej atmosferze jest zrywana nasza śliweczka. I zobaczcie, właśnie wjeżdżamy Błędów wita. My jedziemy do Pawła, do Wilhelmowa i w tej pięknej okolicy dojrzewała nasza śliwka. Zaraz zobaczymy, jak dużo będzie tej śliwki. Czy będzie to trzysta, czterysta, a może więcej kilogramów. No i jestem ciekawy, jak ta śliwka doszła w swoim smaku. I w kolorze, i w zapachu. Także to już przede mną, to już niebawem okolica naszej śliwki Najbolia. Już jesteśmy w Wilhelmowie. Zobaczcie, jak wygląda pięknie nasza śliwka e, Najbolia. Rewelacja. Pięknie pachnie, pięknie smakuje. I za chwilę załadujemy tutaj do tych pojemników naszych maceracyjnych. I dzięki znowu mojemu koledze Krzysztofowi pożyczyliśmy od niego busa. Jesteśmy w okolicy Grójca. Śliwkę pakujemy i jedziemy, będziemy ją przerabiali. Także obserwujcie nas, jak to wszystko będzie postępowało. Trzymajcie się, cześć! Jeżdżamy już z Wilhelmowa, zapakowaliśmy sześćset czterdzieści kilo śliwki Najbolia i wziąłem jeszcze sześćdziesiąt kilo na spróbowanie śliwki Haganta. Przetestujemy sobie to na jednym baniaczku, zobaczymy, jak wino wyjdzie z innego rodzaju śliwki, to już tak na przyszły rok. A ja jadę do Wiązownej przepakować i przerabiać owoce. Już w naszym zakładzie, zobaczcie, śliwka W jednym ze zbiorników już tu czeka na mycie w strefie wejścia owoców, a następnie będzie przenoszona po to, żeby ją wydrylować, wypestkować, bardziej wypestkować i, i wtedy ją zmielimy i wrzucimy do jednego dużego pojemnika po to, żeby kilka dni postała, oddała nam kolor, swój smak i wtedy ją wyciśniemy. Zobaczcie, jak powstaje wino ze śliwki Najbolia. My jesteśmy właśnie w naszym lokalu, przerabiamy razem z Witalim i z osobami, które nam pomagają, bardzo fajni ludzie, e, śliwkę. Śliwka Najbolia, zobaczcie, ona tu leży już w tych pojemnikach do maceracji. Witali, opowiedz profesjonalnie w kilku słowach, co my tu robimy.
Najpierw rozdrabniamy owoce, dodajemy cukier z wodą, pektynę, a na koniec drożdże.
Tak, i potem to wszystko przez kilka dni będzie dojrzewało, będzie wyciągało i kolor, i smak z naszej śliwki, po to, żebyśmy za kilka dni ją wycisnęli na naszej wspaniałej wyciskarce i ona trafi do takiego tanka jak ten tu z tyłu i będzie fermentowała, będzie nabierała smaku. Tak, Witali?
Tak, najpierw będzie początkowa fermentacja oraz maceracja, później wyciskanie i następnie kolejne etapy fermentacji.
Tak, i to wszystko jest pod czujnym okiem Witalija, który bada cukier, bada Belgię, wszystko gra. Słuchajcie, trzymajcie się i obserwujcie nasz kanał, bo tworzymy dla Was i dla siebie smaczne wino DiWine, tym razem śliwka DiWine. Cześć!
Cześć.
No i robisz... Zrobimy.
No. No i fajnie.